Proszę. Jedziesz? <laughs> Patryś tu jedzie i szuka nowego auta mamy. Gdzie? Tak, tu jest mamy auto nowe. No, chcesz spróbować? Chcesz sobie usiąść? Pokręcić kierownicą? No to już otwieramy i Patryś będzie tutaj kręcił, tak? Proszę bardzo. No, wsiadaj. O, otworzyłeś drzwi sam, pięknie. No i kręć.
Ja.
Gdzie jedziesz?
Patrz.
No.
A to gdzie?
Nie ma fotelika tam.
Jedzie szybko samochód.
Chcesz szybko samochód? Szybki samochód, tak? No.
To jedzie szybko samochód.
No, to taki mama ma samochód teraz, ale już go dzisiaj oddajemy.
Ja kusi.
No, a nasze auto jeszcze nie naprawione. Taka mała Toyota.
Mamo!
Bardzo dobrze się nim jeździ i mało pali. Proszę. Dobrze, idziemy.
Patrz.
Co tam jest?
Jak?
Patryś się tu huśta pięknie, sam, tak? Ale wysoko się umiesz rozhuśtać. <gasps> Super.
A dziecko no umie.
Co nie umiesz?
Ja umiem.
Jak nie umiesz? Umiesz.
A ja jestem już w poście.
Proszę?
Jestem już w poście.
Patryś mówi, że jest w Polsce, tak?
A inny domek?
Inny domek to jest Irlandia.
Tak.
I gdzie chcesz być? W którym domku chcesz być? W Polsce czy w Irlandii?
I poście.
Tu ci się podoba? Tu chcesz mieszkać?
Tak.
W tym domku?
Tak.
I chodzić do tego przedszkola?
Tak.
Nie chcesz w Irlandii tam dochodzić, gdzie w innym domku?
Nie.
Nie? Wolisz tu? No to nie mamy wyjścia, trzeba będzie wracać, pakować rzeczy i przyjeżdżać tu, tak? Tu ci się podoba, masz blisko plac zabaw, prawda? No. No to dobrze, będziemy...
A zamykają husiu, husiu?
Nie, nie zamykają. Tu można sobie przychodzić, kiedy się chce. Wiesz, tu się samemu bramkę zamyka. A w Irlandii zamykają, tak? Zamykają park o 6 i nie można już iść, tak? Ja idę odebrać auto, jest już naprawione od wczoraj, tylko pan mechanik sobie nie wziął do mnie numeru. Dobrze, że zadzwoniłam. 2000 ta naprawa mnie kosztuje, sprzęgło, tam uszczelnienie miski, wymiana oleju, jakieś filtry. No i 2000 nie moje. Także tak to wygląda.
No i ja już oddaję auto. Tutaj mam rachunek za naprawę mojego. No tu sprzęgło 1200 zł, a oprócz tego jeszcze wymiana miski olejowej, olej, filtry, nadkole. No i 2000, proszę bardzo. Ja samochód oddałam i taka sytuacja była, że podjeżdżam, stoi dwóch panów w kurtkach ubranych. No i są jakby przed tą wypożyczalnią. No i tam kluczyk sprawdził, czy zatankowane, ale tak trochę miałam obawy, czy po prostu mu dać ten kluczyk, bo dzisiaj teraz jest tyle oszustw, że człowiek się boi. O tego pana, co wypożyczam, nie było. Mówił, że tam mam wrzucić do dziury. No ale oni tam stali. Ja mówię, no ale skąd mam wiedzieć, czy panowie teraz nie odjadą i nie będę musiała płacić za ten samochód. No oni mówią, że niech się pani nie boi, tu są wszędzie kamery. I otworzył drzwi tej wypożyczalni i faktycznie na wprost drzwi jest kamera. Także dałam mu kluczyk, tak trochę nieufnie, no ale dałam. Także teraz idę na autobus, o, tutaj jest, bo muszę jechać po samochód mój do mamy, a taksówka prawie 80 zł, więc się nie opłaca w ogóle. I jadę teraz odebrać auto.